Tego lata w radiowej jedynce jeszcze więcej Lata z radiem. Słuchaj codziennie, a w weekendy baw się razem z nami na koncertach. Ponad 30 gwiazd polskiej muzyki w 18 miastach. Retransmisje telewizyjne koncertów w TV.
Bardzo serdecznie.
Dzień dobry, na tę chwilę czekaliśmy długi, długi rok, ale i my się doczekaliśmy, doczekały się gwiazdy, doczekali się słuchacze. Jesteśmy, proszę Państwa, i mamy z tego wielką przyjemność, mam nadzieję, że Wy także. Monika Tarka, Robert Kilen.
Witamy serdecznie. Dzień dobry.
I Marcin Kusy.
Dzień dobry, witamy Państwa. Mamy tę przyjemność, że w tym roku na trasie koncertowej Lata z Radiem to właśnie nasze trio, nasz tercet, niekoniecznie egzotyczny, będzie prowadził poszczególne koncerty, a będzie ich aż 18.
Proszę Państwa, nie ma słońca za oknami, ale na szczęście tutaj jest mnóstwo wspaniałych słoneczek i nasze piękne słońce Lata z Radiem. Witamy słoneczko serdecznie. Myślę, że Lato z Radiem to audycja wyjątkowa, prawda?
No właśnie, spotykamy się nie ze względu na te koncerty, które my będziemy prowadzić, bo nie my jesteśmy dzisiaj bohaterami, ale twórcy programu, nie bójmy się tego określenia, najpopularniejszego letniego programu na antenach radiowych w Polsce, czyli Lata z Radiem. Dziś o godzinie 9 po raz 45, jak mi powiedziano, po raz 45 zabrzmiała Polka Dziadek, otwierająca ten kultowy program i właśnie z tej okazji tu jesteśmy.
Program kultowy, program, który ma rzeszę fanów, ale wydaje mi się, że nie tylko stałą rzeszę fanów, ale w ogóle, że w Polsce każdy na jakimś etapie swojego życia zetknął się właśnie z Latem z Radiem.
Polka Dziadek rozbrzmiewa od 45 lat, proszę Państwa, na antenie programu Pierwszego Polskiego Radia. Tak było i dzisiaj o godzinie 9. Odzew słuchaczy niesamowity, bo oni czekają cały rok, ale nie czekają tylko na audycję, czekają również na trasę koncertową, na studio plenerowe, na spotkanie z naszymi dziennikarzami. Tak, będzie wystrzałowo, to prawda. Na spotkanie z naszymi dziennikarzami, ale także naszymi gwiazdami. To będzie 18 miast i 18 fenomenalnych, wierzę, koncertów.
Serce na dłoni dla ciebie mam. Kiedy się mijamy, szukam w oczach twoich iskierek nadziei. Przemierzam co dzień ulice tylu miast. Tak wiele ludzi widzę z opuszczonymi głowami. O, tak blisko nam do czasu bram, a tak daleko do siebie, bo rozdziela nas gruba tafla szkła. Mówimy nie słysząc siebie, o tak blisko nam do czasu bram.
Ciągle zapominamy.
Dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w atmosferze, która tutaj już się nam, myślę, udzieliła, czyli w atmosferze lata, spotkań wspólnych, spotkań z Państwem, spotkań z Polakami, z polskimi rodzinami, z najmłodszym pokoleniem, które nas zaszczyciło dzisiaj, w rytmie najlepszej muzyki. Chciałam Państwa serdecznie wszystkich powitać.
W codziennym pędzie posłuchaj tej piosenki, nadziei iskierki. O, tak blisko nam do czasu bram, a tak daleko do siebie. O, rozdziela nas gruba tafla szkła. Mówimy nie słysząc siebie, o tak
Ważnym wydarzeniem będzie współdziałanie na trasie Lata z Radiem. TVP3 będzie relacjonować, retransmitować wszystkie koncerty Polskiego Radia na tej trasie. To jest dla nas wielkie wyróżnienie i możliwość dostarczenia naszemu widzowi premierowego, dobrego kontentu, na który on czeka. Jednocześnie docenienie rangi ośrodków regionalnych. Bardzo ważnym projektem będzie współdziałanie promocyjne, cross-promocyjne radia i telewizji.
do czasu bram. I ciągle zapominamy, o, że czasu mamy coraz mniej. I ciągle się mijamy. To ja piroman rozpalam tu ogień, ogień nadziei. Wyobraź to sobie, gaśnica tutaj nie będzie potrzebna. W ogniu przyjaźni ogrzać się można.
Taki duży, taki mały, może świętym być. Taki gruby, taki chudy, może świętym być. Taki ja i taki ty, może świętym być. Taki ja i taki ty, może świętym być.
Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda.
Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały, może świętym być. Taki gruby, taki chudy, może świętym być. Taki ja i taki ty, może świętym być.
Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź Tobie powierzam mą drogę.
Gdy tęsknota gardło chwyta, także płakać mi się chce. Jem czem prędzej ze słoika konfiturę, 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 konfiturę. Byłem jak ten Bond, lecz zrobiłem błąd. Teraz kwiczę. W apartamencie mam już zajęcie komornicze. Wysyłam CV już od tylu dni, aż mnie suszy. Żona poszła z nim do kina i na film, i na sushi. Już sięgnąłem dna słoika, ale jeszcze walczyć chcę i wydrapię do ostatka konfiturę, konfiturę, no co no?
Czasem myślę, jak się skończy ten nasz ziemski start. Czy zbudzimy kiedyś się, a wkoło będzie raj? Wypijmy za błędy na górze. Niech wyjdą na dobre zmęczonej naturze.
To był sen, piękny sen w Barcelonie, w San André. Coś mi mówi, życie zmień, tylko słońce, wino, śpiew. W sercu pusto, nie ma nic, to co było miało być. Tylko przyjaźń, która trwa, w Barcelonie bliżej gwiazd. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los.
Tego lata w radiowej jedynce jeszcze więcej Lata z radiem. Słuchaj codziennie, a w weekendy baw się razem z nami na koncertach. Ponad 30 gwiazd polskiej muzyki w 18 miastach. Retransmisje telewizyjne koncertów w TVP.